A no tu. <laughs> Szeroko.
Wysoko.
Włodek Szeroki wjechał do LS-a niczym marszałek Hołownia do Sejmu. Witamy bardzo serdecznie, drodzy Państwo, nazywam się Karol Paciorek, to jest Włodek Markowicz.
O, to dobrze jest tak brzuch popuścić.
Którego króla dotyczy powiedzenie o jedzeniu, piciu i popuszczaniu pasa?
Króla Sasa.
Popuściłeś brzucha?
Może tak się powinno na tym krześle siedzieć.
No można tak siedzieć.
A można tak siedzieć.
No tak.
To też jest okej. Jest przewidziane w instrukcji?
Tak, nie, no to jest it's by design, yes.
By design.
By design.
By design.
By order of the Peaky Blinders.
Ale to siedziska to nadal są takie.
Jezus, jak ty jęczysz, już przestań. Ludzie przychodzą i mówią, że są wygodne, tylko ty jęczysz.
Nie, nie tylko ja.
Tylko ty.
Dominik Boss też. Czy wiecie, że samotność skraca życie?
Wiecie. Pewnie słyszeliście o tym, ale kolejne badanie na ten temat wyszło i my do tego badania się możemy odnieść. Otóż samotność jest jak 15 papierosów dziennie. Ja pamiętam, jak paręnaście lat temu już pierwsi ludzie mówili, że depresja będzie chorobą. Ja wiem, że depresja to nie jest samotność oczywiście.
Kiedy tak mówili? Kiedy tak mówili?
No paręnaście lat temu się mówiło, że depresja będzie chorobą tak zabijającą porównywalną liczbę osób do takich chorób jak na przykład rak.
Że to będzie choroba cywilizacyjna.
Samotność jest jednym z elementów, który się w to wpisuje.
Jak można to, Karol, poprawić? Czy siedzenie w telefonie na przykład przeszkadza w tym?
Czy samotność da się leczyć, jeżeli się kontakt z drugim człowiekiem uskutecznia głównie przez internet, czy to w wydaniu smartfonowym, czy to w wydaniu komputerowym?
No właśnie chyba nie. Właśnie chyba nie.
Nie.
Same smartfony oczywiście takiego zagrożenia nie mają.
Znaczy smartfony i iPhony, tak? To chciałeś powiedzieć.
Smartfony i iPhony nie mają takiego zagrożenia same w sobie, tylko że smartfony nam głównie służą pewnie do przeglądania mediów społecznościowych. YouTube się do nich zalicza, X się do nich zalicza, Instagram, TikTok i tak dalej.
Ale też do komunikacji właśnie z bliskimi osobami.
I to są pewnego rodzaju protezy relacji.
<laughs> Jezus.
Nie lubię, jak tak się śmiejesz, szefie. Się boję.
Nie ma tam prawdziwej głębi
W głębi tej relacji tylko jest taka niedoróbka, takie amelinum, tego nie pomalujesz.
z protezą.
To jest amelinowe!
Ja się zgadzam bardzo z tym, w sensie z tezą postawioną już nie pierwszy raz zresztą na ten temat w tym artykule, że samotność jest szkodliwa.
Z czym?
Czy on śpi?
Albowiem mam wrażenie, że w ciągu ostatnich kilku lat chyba najwięcej w ciągu swojego życia czułem się samotny, osamotniony.
A wiesz, że od kilku lat robimy LSA. Może to...
Ale nie no, ale ja ciebie wliczam to jako przykład właśnie braku samotności, ale generalnie rzecz biorąc,
Aha, że... Braku samotności. Tak? Masz takie obserwacje samodzielne?
no, zastanawiam się, czy mi to zawsze przeszkadza, ale jeżeli
No. A nie, nie zawsze. Na pewno nie zawsze.
obiektywne wskaźniki mówią, że samotność nie pomaga w życiu, no to ja sobie myślę, a właśnie.
Aha. Aha, właśnie.
O właśnie.
25% przez samotność i odizolowanie od innych osób wzrasta ryzyko wcześniejszej śmierci, o aż do 50% wzrasta ryzyko rozwoju demencji i aż do 30% wzrasta ryzyko zatorów, zawałów, chorób układu krążenia.
Niesamowite. Niesamowite, że układ krążenia też. Czy my LS-em pomagamy, czy przeszkadzamy na to?
No wiesz co, dostaliśmy W historii LS-a kilka takich maili, że ktoś był tak, że ktoś się czuł słabo, ale czemu wyjebano właśnie mój internet?
Że jest okej. Ale przez...
Pani pewnie właśnie podpięła odkurzacz.
Pójdziesz? Pójdziesz? Podpięła zamiast routera?
Podpięła odkurzacz zamiast routera, tak. Przepraszam. Wybaczcie zaraz.
To nie pokażę kolejnego tematu, a w kolejnym temacie pani ukradła mleko i ochroniarz, jak ruszył w pościg za panią, to się rzucił na maskę samochodu, którym pani chciała uciec i pani pojechała z tym ochroniarzem na masce. Wyobraźcie sobie takie rzeczy, takie historie się dzieją w Polsce. Nie będę oglądał bez Karola. Many roads must a man walk down. Ile dróg musi przejść człowiek, zanim nazwiemy go człowiekiem? Ile mórz musi kaczka przepłynąć?
Zróbmy pauzę w tym odcinku. Zaraz wrócimy. No, korki tak, aż coś zaśmierdziało.
Ale jak tutaj lampy się świecą?
Wiesz co, to jest dość, jakby to jest tak, że są różne strefy. Na przykład w tym pokoju wyjebało, ale wyjebało tam, gdzie są routery.
Co zrobiło?
Wrócimy do was za chwilę.
A wy macie takie korki, takie PRL-owskie, tak?
Takie PRL-owskie, tak. Może znajdziesz rozwiązanie.
Przepraszam, panie... Proszę o przerwę.
Jest internet! Jest internet!
Jesteśmy z powrotem.
Jest! Jezus! Ale jak mi skoczyło ciśnienie, żeby internetu tak nie było. Ale mnie się...
I wyobraźcie sobie Karola...
Kurwa...
Wyobraźcie sobie, pierwsza rzecz, jaką Karol zapytał mnie, jak zanim wrócił. No i co tam nabroiłeś, jak mnie nie było?
Tak, to była pierwsza myśl, to prawda.
To jest to zaufanie, którym się darzymy?
No to co nabroiłem?
No, jestem bez zdrój, mu powiedziałem. Pani tylko powiedziała, że poczekam, aż Karol wróci, żeby...
O, super, bo jeszcze nie widziałem, wspaniale.
Już powiedziałem temat, tylko teraz trzeba tylko...
Bardzo dziękuję. To jeszcze mi prąd oddaj.
Ustaliłem fakty. Ta pani była z Czech.
Okej, jakie są fakty?
Ta pani była z Czech.
4.
Do Czech to ja mam za darmo.
<laughs> Ale akcja się działa w Polsce. Ja bym tak chciał z tobą.
A to już ona.
Tak.
To już, Jezus Maria, to jest bardzo zły pomysł, żeby tak robić.
Ja bym chciał, żebyś ty mnie tak powoził.
Ale...
No, przyjedzie zaraz. Najlepsze są te filmy.
A bo to jest ochroniarz!
Tak.
Jezus, czemu on to zrobił?
No bo chciał panią zatrzymać.
No to jest bardzo zły pomysł, żeby tak robić, panie ochroniarzu, k***ać. A, ja się o niego boję.
No ja nie wierzę.
Ja nie widzę.
Ja nie widzę.
Ale powiem ci, to był najwolniejszy pościg świata. Gdzie zielona jechała?
A Karol, kto kradnie dwa mleka w proszku?
No, to jest dobre pytanie.
Może dla dziecka potrzebowała. I nie mówię, że to jest usprawiedliwienie, tylko mówię, że staram się zrozumieć.
A, bo to takie mleka w proszku w ogóle, te bebiko, coś tam.
No, może takie chodziło.
Okej, może. A ja myślę, a nie ma takiego mleka w proszku do bebiko?
Jest, chyba, tylko głównie chyba te mleka w proszku to są właśnie te takie dla dziecka.
No.
Może pani nie ma pieniędzy.
Ale w ogóle stop! Każdy, kto oglądał choć jeden film typu Heist, tak?
Heist.
Heist, że napadamy na bank, to wie, że w Ameryce zawsze jest tak, że jeżeli wpadają, this is a robbery, to jakby nigdy nie robisz właśnie głupich rzeczy, tylko oddajesz im pieniądze, ponieważ bank jest ubezpieczony, sklep jest ubezpieczony, nigdy nie narażasz swojego życia i postronnych ludzi, oddajesz pieniądze, a nie rzucasz się na maskę samochodu, tak jak ten pan. Ten pan moim zdaniem postąpił trochę pochopnie.
We want to hurt no one. We're here for the bank's money, not your money. Your money's insured by the federal government.
Dokładnie.
You're not going to lose a dime.
Dokładnie.
Think of your families. Don't risk your life. Don't try and be a hero.
Ale to jest film. To jest film.
Karol, czy ty... Kim ty jesteś w tym filmie?
Robertem De Niro czy Alem Pacino?
O, to jest świetne pytanie, nie wiem. Nie wiem. A po trosze, a też Valem Kilmerem też.
Troszkę. Tylko z tych dwóch możesz wybierać, z głównych.
Kurwa, nie wiem.
Ale prosiłbym szybciej, bo mamy mało czasu.
Nawet nie wiem, kim chciałbym bardziej być.
Ja myślę, że Robertem De Niro.
No widzisz, a ja właśnie nie wiem.
<laughs>
Nie, żadnym z nich nie jestem.
Że każdy robi to, co umie w życiu robić.
Jestem żadnym z nich.
I do what I do best, you do what you do best, is trying to catch the guys like me.
If you feel hit around the corner.
Here around the corner, 30 seconds flat.
Flat. A, to jest dobry film. To jest świetny film po prostu.
<laughs> To jest świetny film po prostu.
<laughs> To jest po prostu bardzo dobry film.
A moglibyśmy zorganizować...
Pewnie, że tak.
Mam.
Dawaj.
Na siebie.
Nie wiem, ile to będzie kosztowało.
Okej. Czyli nie zrobimy. <laughs>
Akcja się dzieje w kinie Kijów.
Mhm.
Robimy pokaz specjalny Gorączki w 4K i potem jest dyskusja o filmie.
Mhm. Mhm. Że...
Przychodzą lekkostronniczy widzowie na oglądanie Gorączki.
Mhm. Mm.
Oglądają wszyscy razem. My też siedzimy na widowni i potem rozmawiamy o filmie.
Mm. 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 My. Wiedząc o tym filmie... A jest już najlepszy panel o w ogóle gorączce. Wiesz, kto go prowadzi?
Jest panel o gorączce?
Stary. Jest normalnie Michael Mann, Robert De Niro, Al Pacino i prowadzi to Chris Nolan.
O. Christopher Nolan? No.
Ponieważ nawet Chris Nolan wie, że to jest tak doskonały film. I Chris mówił, czy ja mogę poprowadzić?
O, to obejrzę. Nolan prowadzi...
Tak, on był tylko hostem. On jakby, czy ja mógłbym pogadać z wami, taki super film zrobiliście. No tak.
Uuu, okej.
No i to Chris Nolan.
To może powinniśmy zaprosić właśnie Ala Pacino?
Chrisa Nolana?
Nie no, Nolana nie.
A, Michaela Manna? No czemu mieliby nie przyjechać do...
No bo Michael Mann ma teraz o Ferrari. Może będzie chciał przyjechać do Krakowa.
Mhm. Do kina Kijów?
Na pewno, pewnie, jasne.
O Jezu, tu był Val Kilmer też nawet, no widzisz.
Czemu on, co mu się stało?
On miał raka krtani gardła, no.
Krtani?
Perhaps even that I've just sort of never seen that done in quite that way, you know, like when he enters the house.
To był film. Tyle wam powiem.
Jak już jesteśmy przy Christopherze Nolanie, Christopher Nolan jest fanem fizycznych nośników
Mhm. Wcale mnie to nie dziwi, kręci na kliszy.
filmowych, tak.
Mhm.
I
On jest tym chłopem, co przychodzisz do niego i całe mieszkanie Blu-rayami zajebane.
Pół mieszkania z i najgorsze.
Blu-rayami.
Taki można by powiedzieć, że taki boomer filmowy, który mówi, że lepiej mieć filmy u siebie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy z serwisów streamingowych znikną.
Tak. Dokładnie.
Kwadrylogia Batmana w 4K, odnowiona.
Kwadrylogia.
Być może HBO Max już nadrobiło zaległości, ale nie liczcie na to, że będą dostępne te filmy bez końca. One po prostu pojawiają się i znikają. Telemaniak,
Pojawiają się i znikają.
jeden z moich ulubionych,
Telemaniak z Jimem Carreyem.
Ja tego nie znałem. On mówi właśnie, że też niewielu ludzi zna ten film.
mniej znany tytuł Jima Carreya, ale zdecydowanie polecam. To tylko <laughs> tak naprawdę wierzchołek góry lodowej całej mojej kolekcji filmów na płytach.
Wierzchołek góry lodowej. Czyli on ma cały pokój.
Gdy opowiadam innym osobom, że wciąż kupuję płyty.
I teraz tak, tutaj argumenty, które są podawane, to po pierwsze oczywiście, że masz to u siebie i nie potrzebujesz nawet internetu, żeby sobie film obejrzeć, jeśli chcesz obejrzeć.
Okej. Okej. Tak jak my na przykład. Musieliśmy reparować, tak.
Tak. Dokładnie. Inną kwestią jest, ale myślę mało znaną, że filmy ulegają zmianom.
Jakość.
Filmy, które kiedyś wychodziły, potem mają jakieś inne cięcia, bo coś wprowadzają, bo na przykład.
Final Cut, Definite Version, Remaster.
Znaczy tak, bo uznają, że jednak lepiej byłoby wyciąć tamto, albo lepiej byłoby zmienić kolorki w filmie i potem.
Prawda. Na przykład Władca Pierścieni.
Może mi nawet posłużyć tutaj klasyk kina science fiction, czyli Matrix, który
Tak.
Okej.
w wersji 4K pozbawiony jest tej charakterystycznej zielonej poświaty, która, jakby nie patrzeć, budowała w jakimś stopniu klimat tego filmu. I jeśli dziś chciałbym powrócić właśnie do takiej wersji Matrixa, to byłoby
Gorzej, nie?
Naprawdę jest taka na Blu-rayu?
Nie, to... Poczekaj, to też jest bluray.
To jest w streamingu.
Tylko to jest ten bluray, ten ATP, ten pierwszy bluray jakby, czyli ten jakby, ten, który jest spójny z wcześniejszymi wydaniami, a 4K bluray HDR, bo to chodzi o HDR.
Okej. Okej. Remaster.
Jakbyś chciał
A to wystarczy sobie kupić rozkalibrowany telewizor jakiś <laughs> już byś miał randomowe kolory i już.
Może. Tak, ale jeśli jesteś miłośnikiem i chcesz mieć, no to.
No żartuję przecież, no jasne, że tak.
I wiesz, jeśli chciałbyś mieć to oryginalne wersje, no to tracisz je przy VOD, jaki ten, bo oni wszystkie te wersje podmieniają i wrzucają na serwery już te najnowsze.
Ale to... No tak, tylko...
Jedno, czego mi brakuje w tym nowoczesnym świecie filmowym, to jest to, żeby był jakiś serwis, który daje mi możliwość wypożyczenia filmu po wyższej cenie w lepszej jakości.
Powiem szczerze, że mi to trochę...
Nie ma to dla ciebie znaczenia.
A ja mam to w dupie trochę. Trochę, nie, trochę, nie, trochę, tylko trochę, bo faktycznie zgadzam się.
A ja mam to w To tylko trochę.
Jeżeli chodzi o takie filmy na przykład jak <laughs> Gorączka, to faktycznie raz na jakiś czas faktycznie chciałbym sobie móc tak usiąść i tak po prostu obejrzeć sobie po prostu Gorączkę z super dźwiękiem.
Chciałbyś obejrzeć. Full HD, full wersji.
To prawda.
Czekaj, Creed wrócił, Karol. No właśnie czekam, może się wydarzy, ale nie zanosi na to. Creed is back. 2024 tour announced? Idziemy? Lecimy do Stanów?
Yeah. Man, that was great, guys.
O nie.
What we doing next?
Summer of 99 gang!
That cruise is sold out.
When's the next tour, Creed?
We have waited over 10 years for this.
We need a North America tour like yesterday.
Are you guys seeing this?
Looks like we need to go on tour.
Whoa. Who should we bring on the road with us? I got this.
Hey, what's up, Scott?
What's up, Brad? How you doing, brother?
Ale dobre wideo, nie?
I got some great news for you. Creed's going back out on tour, and we want you and the boys from Three Doors Down to
Guess very
Three
join us.
big.
Doors Down.
Are you in?
Heck yeah, man, let's go.
To jest gość Three Doors Down?
All right, baby, let's roll.
Wow, ale jestem nastawiony.
Fajnie. No ale musiałbyś lecieć do Stanów.
No to stary, i tak zawsze miałem Tomasza odwiedzić. Czy jest w Pittsburgh? No to lecimy.
Nie ma Pittsburgh.
No to lecimy. Nie ma Pittsburgh?
Jaki ty jesteś miły dla AI. O. <laughs> O nie, to było najlepsze. Okej, udało się.
Burgerstown.
Gdzie to jest? August.
Idealnie, stary, na moją rodzinę. Ja mam 7 sierpnia, to jest 3. I lecimy.
No to jazda. Poczekaj później, to co masz napisać. Gdzie jest ten Burger Town?
Dlaczego nie w Pittsburgh, skoro jest Burgerstown?
No <laughs> nie wiem czemu. Bo co to jest?
<laughs> Gdzie to jest miejsce na...
What? Jesteś pewien?
No, zaraz obok.
Jakie gówno! Czemu oni grają?
A Tomasz mnie zawiezie.
Czemu oni grają?
Tomasz...
Czemu oni... W sensie, bo to jest Rzeszów, to są Ropczyce.
Nie chcę... No.
Czemu oni grają w Ropczycach?
Stary, to na pewno jest jakiś...
To jest to, Star Lake Ford.
Nie, to jest jakaś galeria.
No bo tu było napisane, gdzie grają.
Sport. Aha. Burger Town.
Nie, w jakimś pawilionie?
Pawilon Stary. To to!
What? No oni będą grać przy stoisku z kiełbasami.
Fuck. Nie, nie wierzę.
To nie brzmi jak jakiś super reunion tour, że naprawdę wszyscy czekali.
Nie wierzę. Ale wideo dobre, nie?
Stary, popatrz, jakie, przepraszam, zobacz, jakie są miasta. Green Bay, Monticello, Simpsonville, Charlotte. Stary, ja tu żadnego miasta prawie nie znam. Jest to.
Stary, bo oni robią dokładnie to, co my powinniśmy byli zrobić, czyli robią po małych miasteczkach.
Dokładnie. Nie chcą iść w dużych miastach. Nashville.
Nie wierzę.
Chcę zobaczyć, czy chociaż jeden koncert jest sold out.
Czy dopiero ogłosili?
Gdyby było parcie, to chociaż jeden byłby sold out. Nope. Ani jeden.
Pewnie jeszcze nie ruszyła sprzedaż.
Okej. To kiedy będzie?
Zobaczę, że będą sold out. No to mam wakacje ustawione na następny rok. A i tak robimy przerwę DLC, nie?
Super, stary. Znaczy ja nie lecę na Creed'a w życiu.
Patrz.
Chcesz, chciałbyś, naprawdę byś chciał pojechać na Creed?
Pojadę chyba.
Okej.
Już chyba postanowiłem. No.
Okej, no zajebiście. Tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło i bądźcie Stronniczy.
Lekko?
Włodek szuka dalej. <laughs> Tanie loty. <laughs> Pa, pa.